Dzień dobry, drodzy widzowie, dzień dobry. Wyszedłem dzisiaj o 7 rano, bardzo zimno, ale zaczynamy rozmawiać na temat, kolejny temat, na temat Rosjan i Polaków. Dzisiaj porozmawiamy o tym, za co Rosjanie mówią dziękuję bardzo Polacy, że to zrobiliście i za to, że teraz mamy to w Rosji. Na przykład w Rosji, albo nie tylko o tym jeszcze porozmawiamy, ale za co w ogóle Rosjanie dziękują, <laughs> jak tu ja tutaj napisałem, wdzięczny Polakom.
Polacy, Polacy, wiadomość taka. Zacząłem pisać swoje artykuły na wykup.pl i byłbym wdzięczny za wsparcie moich tych wszystkich artykułów. To moje pierwsze doświadczenie w napisu tych artykułów, więc link znajduje się w opisie. Zapraszam.
No i zacznijmy od tego, z historii można w taki sposób powiedzieć. Na przykład tutaj w Warszawie taki bardzo duży taki kamieniarz, tutaj napisane, taki kładbiще po rosyjsku, żołnierzom radzieckim, którzy nie zniszczyli. Ja po prostu przeczytałem bardzo dużo artykułów na ten temat i oni mówią, że dziękuję bardzo, bo gdzieś tam w Litwie, Łotwie, Łotwa, tam już wszystko zniszczyli i tak dalej. No i oczywiście nie wszyscy Rosjanie wiedzą, dlaczego to wszyscy robią te kraje z byłego, jakby w taki sposób można powiedzieć, Związku Radzieckiego. No i tutaj jeszcze nie wszystko zniszczone w Polsce, chociaż i w Rosji wszyscy mówią, że Polacy nienawidzą po prostu Rosjan, w ogóle nie mogą ich cierpieć. To po prostu, no to po prostu zły ludzie takie. Ale mówią, że tylko w Polsce zostali jeszcze taki kamieniarze, nie wiem, zrozumieliście, tym żołnierzom radzieckim. Ja byłem bardzo zdziwiony, że w ogóle Rosjanie mogą za coś tam dzięki powiedzieć do Polaków, ale to taki bardzo częsta rzecz, kiedy oni mówią dziękujemy za to, że nie zniszczyli ten pomnik żołnierzom radzieckim. Idziemy dalej. Jak i to była ta rewolucja, wojna domowa w Rosji w latach 1800 jakiś chyba tak, i 800. I tylko Polacy i jakby rząd polski, nie wiem tu kto dokładnie to zrobił, chyba może być mentalność taka polska, ale i w te lata, tam 100-200 lat temu i dzisiaj Polska bardzo dużo pomogła Rosjanom, którzy nie chcą być po stronie Rosji w konfliktach takich jak wojna na Ukrainie lub tej rewolucja, ta, która była. I ludzie po prostu wyjeżdżają jakby bardzo szybko do różnych krajów, w tym do Polski. I Polska taki kraj, który tak, jakby mamy złe historię z Rosją, jakby i dzisiaj też jeszcze więcej, tak, tych powodów, żeby po prostu nie pomagać Rosjanom. I jakby, no, dlaczego? Można po prostu tego nie robić. Na przykład jak w Czechach tylko zaczęła się wojna na Ukrainie, oni od razu jak to, anulowali wszystkich tych studentów rosyjskich, którzy byli studiowali, ćwiczyli tam język czeski lub jeszcze coś, jakiś przedmiot w uniwersytetach, w tych instytutach czeskich. No i po prostu anulowali i deportowali. I po prostu z tego powodu, że oni z Rosji, oni mają rosyjski paszport. Tak, tutaj ja, jak mówiłem, bardzo dużo mam różnych tych sankcji, które na mnie wpływa tu, ja nie mogę tam, nie wiem, dostać jakieś konto bankowego albo coś jeszcze. No i no, bardzo dużo wszystkiego z powodu, że jestem Rosjaninem, ale ja mogę tu mieszkać. Ja po prostu przyjechałem i nikt mnie nie deportował, jak w Czechach to było. Tutaj nikt mnie nie obraża, nie wiem, nie ma nic takiego, żeby ja czułem tutaj siebie takie, wiecie, o, Polacy mnie jakby nie lubią. Nie, w ogóle, jakby jak to było wcześniej w tych latach, jak i teraz, Polska pomaga Rosjanom i jakby, żeby można było uciec z Rosji i do Polski bez żadnych problemów. Ja jakby oczywiście teraz nie możesz jakby wziąć i wyjechać, ale jeśli jesteś na przykład tam gdzieś mieszkasz na Syberii lub jeszcze gdzieś i masz korzeni, to bardzo łatwo możesz wyjechać. To taki naprawdę, naprawdę taki najlepszy sposób dla tego, żeby po prostu znaleźć korzeni i Polska naprawdę pomaga w tym kierunku bardzo mocno. No i z tego powodu ja, kiedy szukałem różnych informacji na ten temat, jak ja widziałem bardzo dużo informacji i na dole ludzie piszą, no i w taki sposób zrobiliśmy dokumenty, te papiery w Polsce, bo mamy korzeni. I dziękuję Polska za to, że daje taką możliwość. I wszyscy mówią w taki sposób, że dziękuję Polsce za to, że naprawdę taki kraj, który może po prostu pomaga znaleźć korzeni i tak dalej. I ja byłem po prostu zdziwiony, że o co chodzi? Dlaczego tak bardzo ludzie dziękują za to? No i zacząłem wtedy, jeszcze tam 3 lata temu szukać tej informacji. No i znalazłem to wszystko. I też jeszcze wtedy byłem jakby bardzo zdziwiony, że Rosjanie mówią dziękuję Polska I tak bardzo duże, wiecie, jakby na tych różnych forumach i jeszcze gdzieś w internetach, artykułach tam napisane, no tak naprawdę, bo kiedy mieszkasz w Rosji, zawsze jeśli coś o Polakach, coś ktoś zacznie mówić, wszyscy mówią no, w taki sposób jakby nie w dobry. A tutaj znalazłem bardzo dużo artykułów i po pierwsze pomyślałem, może by jakieś boty, nie wiem, jeszcze ktoś, bo tak bardzo dużo tych podziękowań, no i byłem zdziwiony z tego powodu, ale teraz ja zrozumiałem wszystko, no i dokładnie tak, ja też bardzo dużo razy mówiłem i teraz mówię, że dziękuję Polska za to, że po prostu dali taką możliwość, dali tu mieszkać i jakby dodać moje dowody do tego, że ja jakby nie popieram tej wojny i chcę zostać tu, no i jakby wszystko w porządku. Ten helikopter taki ambulance helikopter, szpitalny, ratunkowy. Idziemy dalej. Dziękujemy Polsce. Normalne Rosjanie dziękują Polski. Pozostało tylko jeszcze nauczyć się języka polskiego. No i następnie to kina, filmy różne, w ogóle taka, nie wiem, twórczość tutaj napisane po polsku. Na przykład, kiedy możesz po prostu przyjechać do Rosji, <laughs> jakby nie po prostu, ale jeśli przyjedziesz do Rosji, możesz zapytać w ogóle takiego losowo jakby człowieka zapytać, który ma 40 lat plus, zapytać go o tym, wiesz, znasz takiego filmu, nie wiem, kino, Cztery tankisty i sobaka na przykład. I od razu wszyscy powią, że tak, to najlepszy, super film. Na przykład mój ojciec miał już swoje takie faworyty innych filmów, ale mój dziadek zawsze mówił, no to tak, ale trzeba, bo jeśli chcesz zobaczyć coś o wojnie albo coś takiego nie z Rosji, jakieś filma, to od razu trzeba zobaczyć ten Cztery tankisty i sobaka. I on zawsze to mówił, on zawsze oglądał ten, jak to, on taki czarno-biały ten film był. No i ja często słuchałem od dziadków, jeszcze od kogoś, na tych też artykułach o II wojnie światowej bardzo często mówili o tym filmu. I nie tylko o filmach, a o różnych tam, kiedy rozmawiałem z Z babcią też on często, często mówiło o różnych rzeczach, w polskich takich rzeczach, nie tylko filmów, kinach, a na przykład tam Chopina i tak dalej. Jakby gdzieś coś nie pytasz, a co zrobili Polscy, nie. Po prostu, a co w ogóle coś takiego, co podoba się ci na przykład nie tylko w Związku Radzieckim podobało się, kiedy pytałem u babci tam z dziadkiem. Oni mówili, że no nie tylko w Związku Radzieckim było jakby filmy tam najlepsze, jeszcze coś, jeszcze od Polski na przykład, tam i filmy, i ten Chopin i tak dalej. Tam bardzo dużo rzeczy mówiono i tak samo jeszcze teraz też można zobaczyć, jeśli po prostu zapytać na przykład kilka dni temu przeczytałem artykuł też o Polakach. No oczywiście tam wszyscy mówią, co Polacy dumni z tego, że wódka to polski napój, tam jeszcze coś, a w komentarzu wszyscy piszą, że no jesteśmy dumni z Polaków, że oni mają to, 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 że oni zrobili tam to, to, to i tak dalej. Jakby tam, no, tam bardzo dużo rzeczy ludzie pisali w sensie twórczości. Tutaj napisane po polsku. O to chodzi. Dalej idziemy. I to już porozmawiajmy o młodzieży. Bo młodzież, a nawet kobiety bardzo mocno dziękują <laughs> Polakom z tego powodu, że jeśli mówimy o ubraniu, to po prostu ja nie wiem, co zrobili Polacy w Rosji, ale to jakiś, nie wiem, sztos po prostu. Wiecie, o co chodzi. Ten LPP Group, który znajduje się bardzo, ja nie jestem taki rozwiązany w tym, jak to, <laughs> doświadczenie nie mam takiego w tym kierunku, w kierunku tych ubrań i tak dalej, ale wiem, tam Zara, House, jeszcze kilka tych sklepów. Wy po prostu nie możecie wyobrazić sobie, jak mocno oni popularni w Rosji. Nawet teraz. Oni zmienili nazwy i jeszcze coś, ale dalej pracują, bo w Rosji po prostu ludzie, kobiety nie mogą w ogóle kupować coś w innych sklepach. Tylko w tych polskich sklepach oni mogą znaleźć to, co chcą. Ja byłem w szoku po prostu, kiedy jakby dowiedziałem, że to z Polski te sklepy, bo to po prostu coś niesamowite. Ja kiedy zapytałem u swoich znajomych i tak dalej, no, kiedy tylko zacząłem tam zarabiać pierwsze pieniądze, jeszcze coś,
Kiedy byłem młodym chłopakiem jeszcze w Rosji i zacząłem pytać, no gdzie coś można kupić i tak dalej. I wszyscy zaczęli tam mówić do tych sklepów, które i ja teraz wygooglowałem to wszystko, to polskie sklepy. I oni wszyscy mówią, tam, tam, tam najlepsze ubranie za swoje pieniądze. Bo w Rosji nie mamy dużo pieniędzy, dużo zarobków, ale nawet kiedy jakiś student może studiować, a jeszcze wieczorem pracować, on może zarabiać, nie wiem, jakieś tam 15 tam tysięcy rubli, 12 tysięcy rubli. To jeszcze było, kiedy ja byłem w Rosji, więc chyba teraz zarobki trochę inne, ale wtedy to było w ogóle mało, ale nawet za te pieniądze można było kupić normalne ubranie, jakby, wiecie, jakby w Rosji kobiety zawsze kupują takie ubranie, no jakby, żeby wyglądać pięknie. Tu nie mogą Rosjanki <laughs> wyjść do ulicy, tam do sklepu za chlebem na przykład, po chleb ten iść i iść w różnych takich ubraniach jakby w domowych. Nie. Trzeba wyglądać zawsze pięknie. I oni nie mogą iść do pracy jeszcze gdzieś w zwykłych ubraniach. Nie. Tylko w normalnych, pięknych ubraniach. Bo to Rosja. Tam no, kobiety zawsze tam tylko w pięknych ubraniach. No i oczywiście, gdzie można to znaleźć, kiedy nie masz jakby tam, nie wiem, pieniądze na różne tam Gucci, jeszcze coś. Oczywiście idziesz do tych sklepów. I to ja nie mogę powiedzieć, na ile jakby, no to sklep, po prostu sklepy polskie z ubraniami to no numer jeden w Rosji. Numer jeden. Nigdzie w ogóle nie ma żadnych innych sklepów. Ja na przykład, kiedy jeszcze byłem w Rosji, kupowałem wszystkie te ubrania w sklepu House, to też jakby z tej LPP Group. I w Rosji też. Ja zobaczyłem różne te sklepy, coś tam kupowałem, ale nie pasowało to do mnie. Kiedy kupiłem House, to wszystko to jakby pod mnie to oni robią. I tak samo bardzo dużo kobiet też mówią, że no nie ma innych sklepów. I kiedy oni mówili, ja mówiłem, a co to ze Stanów Zjednoczonych czy co? Oni takie, nie, to Polska. To jakość Polski. Żadnych Stanów nie potrzebujemy. Polskę, potrzebujemy jakość Polski. Jakby i no, ja byłem w szoku, że no, bo kiedy słyszysz, że oj, Polska to jakby taki biedny kraj w Unii Europejskiej i tak dalej, nic oni nie mogą zrobić, jakby wszystko źle. A tutaj kobiety mówią, to jakość Polski, żadna Turcja, Polski potrzebujemy. Bo wszędzie na tych rynkach mamy, na bazarzach tych jakość Turcja, jakość Turcja, kupujemy tu, jakość Turcji i tak dalej. Nie, kobiety mówią, jakość Polskę potrzebujemy, żeby z Polski to było. No i jakby design i to wszystko tylko z Polski. I oczywiście te kobiety nie mają Bardzo dużo pieniędzy, dlatego żeby kupować jakieś tam inne ubrania, takie bardzo takie, no, drogie. Nawet teraz moja siostra, jakby moja kuzyna, ona ma normalne takie pieniądze. Bardzo dużo zarabia w Rosji jako fitness trener i ona jakby też jeszcze ma tego męża, on gra w ten hokej, nie wiem, jak to po polsku, no tutaj napisane, nie wiem, może to coś w inny sposób przetłumaczono, ten hokej. I on tam w Kanadzie gdzieś grał, jeszcze gdzieś, no normalnie oni zarabiają pieniądze. I ona nawet teraz kupuje wszystkie, jakby tam 80% jej tych ubrań z tych polskich sklepów. Bo ona zawsze mówi, ja już chcę nowego coś i sprzedam takie, takie, takie rzeczy. Ona zawsze w swoich sieciach społecznościowych to pisze, że sprzedam tam te rzeczy, tam house, jeszcze z jakichś tam polskich sklepów. Jakby. I kiedy ona coś zamawia lub po prostu podróżuje do innych krajów, ona bardzo często oni podróżują, też ona żadnych tych Gucci czy coś, ona po prostu idzie do tych sklepów polskich. Więc wszyscy kobiety mówią dziękuję bardzo, że Polska w ogóle pokazała, w jaki sposób można robić te ubrania i tak dalej. I nie mieliśmy do tego i teraz nie mamy coś podobnego jak Polskie, jak jakość polskich sklepów. Idziemy dalej i oczywiście ludzie w Rosji, tylko te ludzie dziękują Polakom na 100%, na 1000%. I oni popierają Polskę, te ludzie z obwodu kaliningradzkiego, czyli królewskiego. Bo tylko te ludzie dziękowali, często mówili, dziękujemy Polakom za to, że teraz dzięki im możemy dostać tej karty Polaka. Nie ta karta Polaka, którą tu w Polsce można dostać jak Polak, który, jako Rosjanin, który miał tu korzeni. Nie. Jak to karta Polaka, która pozwala Rosjanom, którzy mieszkają obok granicy, czyli w tym obwodzie królewskim, oni mogli wyjeżdżać do Polski wzdłuż czy coś tam 150 kilometrów, coś takiego. Jakby bardzo, no to za produktami, za artykułami spożywczymi, do sklepu. O. I oni to robili. I ja kiedy przyjechałem, bo pierwsza moja podróż była po obwodu temu kaliningradzkim, królewskim, i wszyscy mówili,
Dzięki Polakom możemy wyjeżdżać do Polski, patrzeć tam i tak dalej, w ten Elbląg i tak dalej. Możemy zobaczyć, jak oni żyją, rozmawiamy, mamy tam przyjaciół, znajomych, tam podróżujemy po Polsce i tak dalej. Po prostu możemy wyjeżdżać do tego sklepu. Jakby oni wszyscy dziękowali i teraz oni mówią, kiedy ja widziałem te wywiady na ulicach, jakby takie, wiecie, jak się to nazywa, ankiety takie na ulicach i wszyscy mówili, że z powodu wojny nie możemy wyjeżdżać. No dlaczego? No bo tak było super, teraz nie możemy wyjeżdżać i tak dalej. No i no, wszyscy tak mówili. I ja też byłem bardzo zdziwiony, kiedy tylko podróżowałem po temu obwodu, tylko zacząłem podróżować też, jeszcze byłem tam, nie wiem, 22 lata miałem i wszyscy mówili, że Polacy, Polacy. I ja całe swoje życie słyszałem to Polacy tu super, Polacy to zrobili super, tutaj też. I byłem zdziwiony, kiedy mówili wszyscy na Polaków, jakby to jakby biedny kraj, tam oni w ogóle nie jest jakby przyjacielami Rosji i tak dalej. No i też jakby ja widziałem w Rosji, co mówią Rosjanie, normalni Rosjanie, którzy wiedzą, co oni mówią o Polakach, jakby coś innego, dobrego. No i ostatnia rzecz, oczywiście, to już ja znalazłem tu, takie informacje bardzo duże o tym, że potrawy, dania i tak dalej bardzo podobne. I jeśli zobaczymy to wszystko, jak to było w historii, to tak naprawdę to jakby byli takie podobne dania, ale Rosja bardzo dużo wszystkiego wzięła nie tylko od innych krajów, bo bardzo dużo mamy różnych dań tych od na przykład Ukrainy, tam ten sam borszcz na przykład, jeszcze coś, ale tak samo jeszcze jest z Polski. Bardzo dużo mamy różnych dań z Polski, ale oni nazywają się w inny sposób. I te ludzie, którzy wiedzą, że to pochodzi z Polski, też dziękują, że dziękujemy Polski za to, że oni jeszcze wtedy tam zrobili to danie i teraz mamy to w Rosji. Być może trochę w inny sposób gotujemy, ale ono było jakby przygotowane po pierwsze w sposób polski, a potem już jakby zmienili tam ten recept albo coś jeszcze. No i babcie na przykład bardzo często w tych artykułach, gdzie artykuł jak to Dzen, takie strony internetowe rosyjskie, w której bardzo dużo propagandy, ale tak samo jeszcze bardzo dużo takich rzeczy, po prostu babci piszą te artykuły, jak na przykład wychować <laughs> różne te ogórki, jeszcze coś, no i oni piszą tam różne recepty i tam mogą podkreślić, że to polskie danie jakby
Uważaj, tutaj to polskie danie, nie rosyjskie. No i ona dalej pisze taki zwykły recept, o którym wszyscy wiedzą, ale ona powiedziała, że to polskie danie, wszyscy zaczęli wygooglować, no i oczywiście znaleźli informację o tym, że to polskie danie. Więc wszyscy mówią, o, ja nie wiedziałem, że to polskie, dziękuję, dziękuję Polakom. No to też widziałem takie komentarze. Więc dziękuję Polacy jeszcze raz za to wszystko, co zrobiliście i dziękuję bardzo Polacy za to, że obejrzeliście ten odcinek. No i do zobaczenia w następnym. Pa!